Witam Was serdecznie.
Cześć wszystkim.
Kolejny raz jesteśmy w Ammanford w Wielkiej Brytanii, tutaj w Walii. Tym razem jesteśmy na szkoleniu Lisy Wagner, specjalistki w dziedzinie prania dywanów orientalnych. No co tu więcej powiedzieć o Lisie? Musicie sobie sprawdzić. Lisa jest z San Diego ze Stanów Zjednoczonych.
Jest wyjątkowym specjalistą na rynku amerykańskim.
Dokładnie.
Opracowała swoje techniki czyszczenia dywanów i naprawy. Również posiada wszystkie techniki, które posiadają fachowcy w Stanach i na świecie.
Lisy mama naprawia dywany, jest jakoś z pochodzenia właśnie taką osobą pochodzenia tam irańskiego bodajże, a jej tata sprzedaje dywany orientalne.
Sprzedaje je.
No i Lisa otworzyli pralnię, ta pralnia ma 1000 metrów, 8 osób zatrudnia. No i jest naprawdę, robi wrażenie. Jej wiedza tu jest za mną, o, widać tam Lisę z tyłu. No, wchłaniamy tutaj ogromne ilości wiedzy przez 3 dni, szkolenie też nie było tanie, a przy okazji jeszcze tutaj się promuje Protima jako sponsor tego szkolenia i wszystko robimy, to znaczy nie wszystko, no, pokazy są prania dywanów też na maszynach Protimy. Co tu jeszcze więcej, Kamil, powiedzieć?
Dużo rzeczy dowiadujemy się nowych tak naprawdę. Niektóre są bardzo proste, niektóre są wielkim zaskoczeniem dla nas, że można w ten sposób wyprać dywan czy usunąć niektóre plamy, tak jak na przykład plamy z moczu, z wełny. Wszelkiego rodzaju informacje dostajemy od niej też w praktyce, co jest też rzadkością na tego typu szkoleniach.
Jest mnóstwo materiałów, które Lisa udostępnia, właśnie takich z budowy włókien, z budowy dywanów, z problemami, jakie możemy spotkać z tymi dywanami problemowymi, czyli przede wszystkim wiskozą, tak, z dywanami tuftowanymi, takimi, które po prostu są nieprawidłowo, można powiedzieć, wykonane po to, żeby sprzedawać to w dużych ilościach, jak najmniejszym nakładem pracy, bez zastanawiania się kompletnie, co potem z tym dywanem klient ma zrobić, jak on się zbrudzi.
Także też okazuje się, że nasze problemy są też na terenie Stanów Zjednoczonych,
I całego świata w zasadzie, bo to w Anglii jest to samo.
jeżeli chodzi o dywany właśnie klejone, wiskozowe. Ona podtrzymuje nasze zdanie, że to jest kiepski dywan, bardzo tak naprawdę jednorazowy dywan. Także to nie jest u nas już nowością, ale już się utwierdziliśmy w tym, że dobrze myślimy i dobrze robimy, dobrze je pierzemy. Też uświadamiamy tych klientów, co to jest za dywan i z czym to się wiąże.
Także za chwilę kończy nam się przerwa, a dzisiaj rozpoczęliśmy drugi dzień szkolenia i jeszcze pozostał nam jutrzejszy dzień. No i zobaczymy, co nam pokaże. Postaramy się jak najwięcej tych informacji przywieźć oczywiście do Polski i wdrożyć je najpierw na naszych pralniach, a potem może przekazać Wam. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia, hej.
Cześć wszystkim, do zobaczenia w Polsce.